Fantastycznych mieszkańców. Tutaj są ludzie, którzy robią dobrą robotę dla Polski. Tutaj są mieszkańcy Gorzowa, którzy robią dobrą robotę dla Gorzowa, dla regionu łódzkiego.
Zapytałam pana Donalda Tuska, dlaczego udaje takiego patriotę, a jest zdrajcą Polski. I odpowiedział mi, że mam poczucie humoru, a pani, która była koło niego, się roześmiała. Jak widać, dziwny z niego człowiek. Nie potrafi.
Pani marszałek?
Tak, to była pani marszałek, prawda? Ale ja po prostu dziwni ludzie, no nawet nie potrafią się przyznać do tego, że no, zdradził Polskę po prostu w różnych okazjach, cały czas to robi. Nie mam pojęcia, jak można to udawać.
Naliczyliście, że co odpowie?
Nie no, ja wiedziałam, że on może tak zareagować oraz w sposób, ponieważ to jak każdy polityk ma przygotowaną na pamięć tą regułkę, jak powinien się zachować w takiej sytuacji, prawda? Ale widziałam jego wzrok, po prostu wystraszył się bardzo. Chciałam to zadanie mu zadać, ponieważ ja wiem, że wiele tym pytaniem nie zmienię, ale uważam, że może ktoś się zastanowi, jakiś człowiek, który jest już pełnoletni, a nie tak jak ja, i może się zastanowi, faktycznie wejdzie w ten internet i poszuka, dlaczego ja tak powiedziałam, że jest zdrajcą Polski, że może faktycznie wyszuka, że zdradził razem z Wałęsą Polskę, jak rozwiązywali na przykład rząd Olszewskiego.
Zgłosiliśmy oczywiście kilka problemów. Mówiliśmy.